Czy osoba z unikającym stylem przywiązania zdaje sobie sprawę z tego, że może cię ranić? Dzisiaj na unikowy kropka p l. Jeśli uważasz moje materiały za pomocne i wartościowe, możesz wesprzeć moją działalność poprzez kanał na YouTube lub postawić dobrą kawę. Dziękuję, że tu jesteś. Jeśli kiedykolwiek byłeś bądź byłaś blisko z osobą o unikającym stylu przywiązania, prawdopodobnie zadałaś lub zadałeś sobie pytanie, czy on, ona wie, że mnie rani. Czy zdaje sobie sprawę, jak bardzo bolesne jest to, że znika, milczy, dystansuje się i zamyka się w sobie? Odpowiedź na to pytanie nie jest prosta. Wielu ludzi zakłada, że osoby unikające działają świadomie, celowo, manipulując uczuciami innych, ale rzeczywistość jest bardziej złożona. Większość osób o unikającym stylu nie jest świadoma mechanizmów, jakie nimi kierują. Oni nie zadają bólu specjalnie, choć trudno to czasem zaakceptować, zwłaszcza gdy doświadczasz tego bólu bezpośrednio. Często osoby unikające same siebie nie rozumieją. Wiedzą, że coś jest nie tak, czują wewnętrzny dyskomfort, stres, napięcie, które pojawia się za każdym razem, gdy ktoś zaczyna być dla nich bliski. Potrafią odczuwać niepokój, gdy relacja zrobi się poważna lub gdy muszą odsłonić się przed kimś i pokazać swoje słabości. Ale rzadko umieją nazwać, dlaczego tak się dzieje. Nie wiedzą, że za tym wszystkim stoi lęk przed zranieniem, przed odrzuceniem, przed emocjonalnym e, odkryciem, którego doświadczyli wcześniej w życiu. Zamiast konfrontować się z tymi trudnymi emocjami, automatycznie uruchamiają się u nich mechanizmy obronne. Milczą, uciekają, zamykają się w sobie. Unikają rozmów, które są dla nich zbyt trudne, nie dlatego, że celowo chcą cię zranić, ale dlatego, że w ich świecie emocjonalnym to właśnie bliskość, zaangażowanie i szczerość są źródłem zagrożenia. To paradoksalne, ale im bardziej na kimś im zależy, tym silniej odczuwają impuls, by się oddalić. Czy osoby unikające zauważają, że to, co robią, może kogoś boleć? Na jakimś poziomie tak. Oni widzą smutek w twoich oczach, widzą, że cię zawodzą, ale ten widok, zamiast mobilizować ich do rozmowy czy naprawy tej relacji, przeraża ich jeszcze bardziej. Dla nich cudzy ból staje się dowodem, że nie nadają się do bliskiej relacji, że ich obecność jedynie krzywdzi innych, że nie potrafią dać tego, czego druga osoba oczekuje. To wzmacnia w nich poczucie winy, a im silniejsze jest to poczucie winy, tym bardziej chcą uciec od sytuacji, która je wywołuje. Właśnie w tym tkwi dramat stylu unikającego. Nie są źli ani bezduszni, oni po prostu nie mają innych narzędzi radzenia sobie z bólem i lękiem niż izolacja, wycofanie się, dysocjacja i zamknięcie. Wiele osób unikających, szczególnie tych, którzy nie przeszli terapii lub nie pracują nad sobą, nie rozumie, że to ich sposób funkcjonowania jest źródłem problemów w relacjach. Częściej obwiniają za nieporozumienie drugą stronę, za bycie zbyt emocjonalnym, zbyt wymagającym, zbyt bliskim.
Ale świadomość może przyjść z czasem, choć zwykle dzieje się to dopiero wtedy, kiedy ktoś zrozumie, jak jego mechanizmy działają. Kiedy zauważy powtarzalność schematu, kiedy zobaczy, że kolejne relacje rozpadają się zawsze według tego samego scenariusza. Wtedy zaczyna się zastanawiać. Może to jednak coś we mnie? Dopiero wtedy otwiera się na przestrzeń, na zmianę. Jednak żeby doszło do takiego momentu, potrzeba bardzo dużej odwagi i siły. Osoby unikające muszą skonfrontować się z własnym bólem, z przeszłości, z własnym poczuciem winy, z przekonaniem, że bliskość może być bezpieczna. To dla nich ogromnie trudny krok, ale możliwy. Czy yy, więc osoba unikająca wie, że cię krzywdzi? Tak, czasem to czuje, ale to uczucie jest dla niej tak obciążające, że łatwiej jej odciąć się od niego, niż zmierzyć się z nim bezpośrednio. Osoby unikające nie działają z premedytacją, działają z poczucia zagrożenia, nie chcą świadomie ranić, chcą przetrwać. To mechanizm przetrwania, który kiedyś dawał im poczucie bezpieczeństwa, a dziś jedynie blokuje ich w bliskości z innymi ludźmi. Dlatego tak ważne jest zrozumienie, nie po to, żeby usprawiedliwiać czyjeś raniące zachowania, ale po to, by zobaczyć prawdziwe źródło bólu i podjąć decyzję. Czy jestem gotowy być z osobą, która nieświadomie mnie rani? Czy może potrzebuję relacji, która da mi poczucie bezpieczeństwa? Najważniejsze jednak, żebyś pamiętał, masz prawo chronić siebie i stawiać granice niezależnie od tego, czy ktoś cię krzywdzi świadomie, czy nie. To, że osoba unikająca nie zawsze rozumie, jak bardzo cię rani, nie oznacza, że masz obowiązek godzić się na to cierpienie. Możesz próbować pomóc jej to zrozumieć, ale nie kosztem własnego zdrowia psychicznego. Ostatecznie prawdziwa zmiana u osoby unikającej zaczyna się od tego, że ona sama zaczyna zauważać i rozumieć swoje mechanizmy. Dopóki to się nie wydarzy, żadne z twoich wysiłków nie przyniosą trwałego rezultatu. Możesz kochać, wspierać, być cierpliwy, ale prawdziwa świadomość musi przyjść do niej, od niej samej. Dopiero wtedy jest szansa, że coś naprawdę się zmieni. Do zobaczenia.